Cześć wszystkim i witajcie. W tym filmie pokażę, jak rozwiązać problemy z parowaniem Bluetooth głośnika SOUNDCORE Glow Mini. Po pierwsze, upewnij się, że Bluetooth jest włączony. A teraz może połączyć się automatycznie lub możesz kliknąć go na liście urządzeń. Fajne, ale jeśli to nie pomogło, powinniśmy wykonać reset oprogramowania. Aby wykonać reset oprogramowania, po prostu naciśnij i przytrzymaj przycisk zasilania, aby wyłączyć głośnik. Następnie naciśnij i przytrzymaj go ponownie, aby włączyć urządzenie i ponownie je podłączyć. Głośnik. Zaczynamy. Teraz zrobiliśmy to, ale jeśli to również nie pomogło, powinniśmy usunąć i dodać ten głośnik. Więc naciśnij i przytrzymaj przycisk zasilania, aby wyłączyć głośnik. Następnie naciśnij informacje takie jak przycisk lub ustawienia, jeśli masz Androida. Zapomnij urządzenie. Jeśli masz Androida, nie zapomnij kliknąć nowe urządzenie. Włącz swój głośnik. Teraz kliknij na to. I zrobiliśmy to, ale jeśli to również nie pomogło, powinniśmy wykonać twardy reset. Aby wykonać twardy reset, naciśnij i przytrzymaj. Po pierwsze powinniśmy oczywiście włączyć. Teraz powinno się łączyć. Zaczynamy. Aby wykonać ustawienie, naciśnij jednocześnie przyciski głośności i Bluetooth na 5 sekund. Zaczynamy. Teraz kliknij ikonę informacji lub ikonę ustawienia. Zapomnij urządzenie, zapomnij urządzenie. Jeśli masz Androida, nie zapomnij kliknąć połącz nowe urządzenie, a potem kliknij na to na liście urządzeń. I zrobiliśmy to. Dziękujemy za obejrzenie tego wideo. Jeśli uznałeś to za pomocne, rozważ subskrypcję kanału i zostaw lajka pod wideo. To dla nas naprawdę ważne. Do zobaczenia później.